Ale panie profesorze, uważa pan, że należy ograniczyć 800 plus i 13 i 14 emeryturę?
Ale rzeczywiście.
Bo to jest źródło tych wydatków.
Po pierwsze trzeba powiedzieć, jaki jest stan finansów publicznych i całe szczęście, choć zbyt późno, dowiadujemy się od samego rządu i premiera, że on jest zły i nie może być kontynuowany i o tym mówiono znacznie wcześniej. No to trzeba się zabrać i teoretycznie mamy albo podwyższamy podatki, przepraszam bardzo, one są, jak powiedziałem, już i tak wysokie, albo ograniczamy określone kategorie wydatków.
Ale całkowicie znieść 800 plus?
Oczywiście. I tak samo pieniądze, to nie miało żadnego sensu ani społecznego, ani ekonomicznego. Jeżeli jest problem, dzietności to nie zwiększyło, bo nie mogło zwiększyć. Jeżeli chodzi natomiast o pomoc ludziom biedniejszym, które z dziećmi, no trzeba zobaczyć na zasiłki rodzinne i za daleko mniejsze kwoty można było lepiej osiągnąć ten cel.